Witam Was serdecznie na moim tutorialu. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać kartkę kopertę jako pamiątkę komunijną dla dziewczynki. Do dzisiejszej inspiracji użyłam kolekcji papierów DIGI Elegant Gold plus elementy do wycięcia. Dodatkowo do tej inspiracji wykorzystamy tekturki, jedną z tych wybranych. Użyjemy również wykonanych przeze mnie kwiatków z foamiranu. Baza, na której będziemy pracować, ma wymiary 29 cm na 21. Pierwsze bigowanie ma 9 cm, a kolejne 11. Kolejnym etapem naszej pracy będzie przyklejenie kolejnych warstw na naszą bazę. Aby uzyskać delikatny efekt postarzania, wykorzystałam tutaj brązowy tusz. Tuszu używam do wszystkich warstw papieru, które zamierzam przykleić na naszą bazę. Każda kolejna kartka jest mniejsza o pół centymetra od poprzedniej. Wszystko przyklejamy na płasko, bez żadnych dystansów. Teraz bierzemy się za górną część naszej kartki. Po bokach wymiary kartki wynoszą 3 cm. Po odmierzeniu tych boków wyliczamy sobie mniej więcej nasz środek. I do tego miejsca wycinamy nasz trójkąt.
Tutaj również wszystko przyklejamy na płasko, bez żadnych dystansów. Dodatkowo postarzam jeszcze boki naszej kartki, żeby było to jak najbardziej spójne. Następnie bierzemy się za układanie naszej kompozycji. Wybierzemy jedną z dziewczynek i do niej ułożymy resztę elementów. Tutaj wykorzystamy dwa główne elementy, którymi są dziewczynka i okiennica. Przed naklejeniem wszystkiego dodamy jeszcze troszkę gazy. Przyklejamy ją tak mniej więcej na środku. Tym razem będą nam potrzebne dystanse. Ja tutaj użyłam resztek birmaty. Do naszej okiennicy również użyłam brązowego tuszu, aby nie wyróżniała się za bardzo poza naszą kartkę. I bierzemy się za układanie kompozycji. Tutaj musiałam troszeczkę wspomóc się nożyczkami, aby było mi wygodniej wszystko przykleić. Najpierw staram się przykleić te największe elementy, które uznałam, że będą pasować. Jest to metoda prób i błędów. Tam, gdzie Wam pasuje, tam przyklejajcie. Jeżeli nie, spróbujcie w innym miejscu. Te elementy, które mają być bliżej naszego planu, przyklejam na dystansie. Jednak te, które chcę, żeby były troszkę schowane, przyklejam na płasko.
Staram się zakrywać te miejsca mało dla mnie estetyczne. Teraz, kiedy uznałam, że dużych elementów mi wystarczy, biorę się za te mniejsze. Wkładam je tam, gdzie pasują, aby zakryć mi przerwy między warstwami. Klej już podłączony, więc teraz czas na przyklejenie kwiatków z foamiranu. Aby dodać im trochę lekkości, pomalowałam je na żółto i dodałam środki o delikatno zielonym kolorze. Nie mogło też zabraknąć tekturek. Kwiatki przyklejam tak, aby nie zasłoniły tej naszej uroczej blond dziewczynki.
Nie bójcie się tego, że kwiatki mogą Wam zasłonić jakąś część kompozycji. Później na spokojnie możecie dodawać kolejne elementy, jakie będą Wam pasowały do tego. Teraz jeszcze dodamy trochę tekturek. Tutaj wybór miejsca również zależy od Was. Jeżeli w którymś miejscu Wam nie pasuje, nie zmuszajcie się. To ma być Wasza koncepcja. Jeszcze parę szczegółów i nasza kartka będzie gotowa. Mam nadzieję, że spodobała Wam się inspiracja. Dajcie znać, co myślicie.